Myśli nowoczesnego bobra. Utworzony za pomocą ChatGPT przez autora kanału Bóbr w kimonie. Jestem bobrem, więc mam obowiązki bobrze. Tak, mam obowiązki wobec wspólnoty, z której wyrastam, wobec tradycji, która mnie kształtuje i wobec przyszłości, za którą ponoszę odpowiedzialność. Nie mogę być tylko istotą żyjącą dla siebie, moje istnienie nabiera sensu wtedy, gdy służę dobru większemu niż ja sam, mojej bobrzej rodzinie, mojej rzece, mojemu lasowi. Jestem bobrem, więc mam obowiązki bobrze. Nie jestem tylko jednostką, odciętą od korzeni, żyjącą wyłącznie dla własnej wygody i bezpieczeństwa. Jestem częścią większej całości, mojej bobrzej rodziny, mojej wspólnoty rzecznej, mojego nadrzecza, które przez pokolenia było budowane pazurem, zębem i pracą moich przodków. Każde żerdziowisko, każda tama, każda nora, to nie tylko miejsce do życia, ale ślad naszej historii i tożsamości. Bóbr, który nie rozumie swoich bobrzych obowiązków, który żyje tylko dla kory i spokoju, nie jest godzien swojej przeszłości. Bóbr nowoczesny nie może być biernym nurtem, dryfującym z prądem obojętności. Musi być tamą, stanowczą, świadomą, zbudowaną na wspólnym wysiłku. Obowiązki bobrze to nie tylko obrona przed drapieżnikiem czy budowa schronienia. To przede wszystkim odpowiedzialność za wspólnotę. Za to, by młode bobry wiedziały, kim są. By potrafiły odróżnić naturalny nurt od sztucznej śluzy. By nie wstydziły się swoich długich zębów i mocnych ogonów, ale umiały ich użyć dla dobra wszystkich. Być bobrem, to znaczy czuć związek z nurtem, który nas niesie, i z ziemią, na której stawiamy nasze tamy. To znaczy pamiętać, że każda nora wykopana dziś jest schronieniem jutra. A każde zapomnienie o przeszłości jest pęknięciem w tami naszej wspólnoty. Nowoczesny patriotyzm bobrzy. Są tacy, którzy mówią, że patriotyzm to rzecz przestarzała. Że bóbr nowoczesny nie potrzebuje idei wspólnoty, że wystarczy mu korzeń do gryzienia, kawałek rzeki i święty spokój. To myślenie leniwe i niebezpieczne, bo bóbr odcięty od korzeni nie staje się wolny, lecz bezbronny. Nowoczesny patriotyzm bobrzy nie polega na okrzykach z ogona, ani na stawianiu pomników w miul. On polega na pracy. Cichej, codziennej, często niewidocznej, ale konsekwentnej. To znaczy, nie ścinać więcej niż potrzeba. Budować tak, by nie szkodzić innym. Wychowywać młode w duchu służby, nie wyścigu. Nie podcinać cudzych tam z zazdrości. Dbać o wspólny brzeg, nawet jeśli twój kawałek jest już czysty. Patriotyzm to nie rytuał, to postawa. To przekonanie, że każda moja decyzja ma wpływ na rzekę, którą dzielimy. I że wolność bobrza nie może oznaczać anarchii. Bo prawdziwa wolność płynie z odpowiedzialności, a nie z braku tam.
Nowoczesny bóbr kocha swoje żeremie, ale myśli szerzej. Widzi sąsiednie kolonie, zna inne rzeki. Ale wie, że jego miejsce jest tutaj. Bo patriotyzm bobrzy to nie zamknięcie, to zakorzenienie. A tylko drzewo z korzeniami przetrwa wichurę. O bobrzym nacjonalizmie. Nacjonalizm bobrzy nie jest nienawiścią do innych stworzeń lasu, lecz miłością do własnego gatunku. Nie jest krzykiem, lecz świadomością. Nie jest agresją, lecz instynktem obrony tego, co nasze, nie tylko nor i tam, lecz całej tradycji życia w zgodzie z wodą, drewnem i rytmem natury. Dla bobra nacjonalizm to poznanie własnego miejsca w nadrzecznej cywilizacji. To rozumienie, że nie jesteśmy tylko przypadkowymi gryzoniami, lecz budowniczymi, których praca zmienia bieg rzeki, chroni przed powodzą, daje życie całym dolinom. Nasza obecność nie jest przypadkiem, jest odpowiedzialnością. Nie można być bobrem nowoczesnym, a jednocześnie obojętnym. Nacjonalizm bobrzy wymaga od nas troski o każde młode w kolonii, o każdy pień, który pada na rzecz wspólnego dobra. To nie tylko miłość do własnej bobrzycy i potomstwa, to miłość do każdego bobra, który dzieli z nami rzekę, historię i zagrożenia. I niech nikt nie powie, że to przesada. Czyż nie widzimy, jak szopy praczki podchodzą coraz bliżej? Jak człowiek coraz częściej przecina nasze siedliska, prostuje rzeki, odprowadza ścieki. W takich czasach nie wolno nam być rozproszonymi. Musimy być bobrzym narodem, zjednoczonym, świadomym i dumnym. Nacjonalizm bobrzy to duma z mokrego futra, z ciężkiej pracy, z cichych nocy przy budowie. To wiedza, że tylko razem przetrwamy. To wiara, że tamy, które dziś budujemy, przetrwają kolejne pokolenia. O bobrzym honorze i obowiązku w czasach suszy i powodzi. Prawdziwy charakter bobra nie objawia się w czasach spokojnego nurtu, gdy woda płynie łagodnie, a drzewa rosną gęsto w dolinie. Nie, duch bobrzy hartuje się w czasach suszy, kiedy rzeka wysycha, a ziemia pęka. I w czasach powodzi, gdy woda rozrywa tamy, a nurt porywa młode. W takich chwilach bóbr nie pyta, co mogę zyskać? Lecz, co mogę zrobić? Honor bobrzy polega nie na pysze, lecz na wytrwałości. Nie na pięknie ogona, lecz na sile woli. Bóbr nie ucieka od odpowiedzialności. Gdy tama pęka, staje pierwszy do pracy. Gdy nory są zalane, wykopuje nowe. Gdy młode płaczą, niesie je na grzbiecie, choćby sam ledwo pływał. Obowiązek bobrzy to także lojalność wobec tych, którzy z nami budowali. Nie wolno nam zostawiać starych bobrów samych w norach. Nie wolno zapomnieć o tych, którzy kiedyś uczyli nas, jak ścinać drzewo, jak uszczelnić żerdź, jak czytać nurt rzeki. Ich wiedza to fundament, na którym stoimy. W czasach suszy nie poddajemy się. W czasach powodzi nie uciekamy.
Bo bóbr, który zna swój obowiązek, nie boi się ani braku, ani nadmiaru. On wie, że wszystko, co napotka, jest próbą i że każda próba może być zwycięstwem, jeśli serce ma bobrze, a ogon twardy. Bo prawdziwy honor bobra nie leży w słowach, lecz w błocie i w drewnie. W ciszy pracy, nie w hałasie narzekań. I niechaj nikt nam nie mówi, że jesteśmy tylko zwierzętami, my jesteśmy bobrami. A to zobowiązuje. O bobrzej duchowości i stosunku bobra do państwa. Duch bobrzy, choć nie wyraża się w modlitwach ani pieśniach tak jak u innych stworzeń, nie jest mniej głęboki. Bobrza duchowość nie zna świątyń z kamienia, ale zna świętość porannej mgły nad rzeką, ciszy w norze i majestatu starych wierzb, pod którymi chowano przodków. Każde drzewo, które daje materiał na tamę, każda kropla wody, która przelewa się przez żerdzie, jest dla bobra znakiem większego porządku, porządku, którego nie stworzył on sam, ale który musi szanować. Bóbr nie oddziela ducha od pracy. Jego duchowość to czyn, każde działanie, które służy wspólnocie, jest dla niego formą modlitwy. Cichy, skupiony bóbr przy pracy jest bardziej uduchowiony niż hałaśliwy kaznodzieja szopów. Dla bobra wiara wyraża się w czynieniu dobra, nie w słowie, lecz w błocie. A jakże ma się bóbr do państwa? Państwo to wielka tama narodowa. Nie każdy bóbr ją wznosi własnymi łapami, ale każdy z niej korzysta. Dlatego też każdy bóbr ma obowiązek jej bronić. Nie przed innymi stworzeniami, lecz przed zapomnieniem, lenistwem i erozją ducha. Państwo nie jest czymś obcym dla bobra. Nie jest zewnętrzną siłą, jest wspólnym wysiłkiem. Jest uporządkowaną przestrzenią, gdzie żerdzie są układane zgodnie z rozumem, a nie chaosem. Gdzie starszyzna bobrów czuwa nad porządkiem, ale nie z tyranii, lecz z troski. Bóbr, który lekceważy swoje państwo, lekceważy tamę, która go chroni. A bóbr, który służy państwu, rozumie, że jego lojalność nie jest ślepa, lecz świadoma. Bo państwo bobrze nie może być zbudowane na strachu. Musi być zbudowane na wspólnej wodzie, wspólnej ziemi i wspólnej pamięci. O bobrzej edukacji i wychowaniu młodych. Wychowanie młodego bobra nie polega wyłącznie na nauczeniu go pływać i ścinać drzewo. To proces głębszy, przekazanie ducha wspólnoty, dumy z pochodzenia i świadomości, że każda nora, w której śpi, została zbudowana wysiłkiem pokoleń. Bóbr młody musi znać historię swego nadrzecza. Musi wiedzieć, kto pierwszy zbudował tamę przy starym zakolu, jak jego dziad był ranny, broniąc młodych przed lisem, jak susza z roku wielkiego upału nauczyła kolonię współdziałać. Bo młody bóbr pozbawiony pamięci staje się tylko gryzoniem, nie budowniczym.
Edukacja bobrza to nie tylko nauka umiejętności, ale formowanie charakteru. Młody musi nauczyć się cierpliwości, szacunku do starszych, do pracy, do rzeki. Musi zrozumieć, że siła nie leży w zębach, lecz w tym, do czego są używane. Wspólnota, która nie wychowuje młodych, skazuje się na rozpad. Dlatego bóbr świadomy nie patrzy tylko na swoje żerdzie, patrzy na to, kto przyjdzie po nim i czy będzie gotów przejąć odpowiedzialność. Bóbr młody, wychowanie i odpowiedzialność. W przyszłości nie zamieszkamy sami. To młode bobry przejmą tamy, poprowadzą kolonie, zadecydują, czy rzeka będzie czysta, czy zamulona. Dlatego dziś najważniejszym zadaniem starszych nie jest budowa, lecz wychowanie. Młody bóbr nie rodzi się gotowy. Ma futro, zęby, ale nie ma rozumu wspólnoty. To my, starsi, musimy go uczyć. Nie krzykiem, lecz przykładem. Nie przymusem, lecz obecnością. Nie gadaniem, lecz działaniem. Musimy mówić o wartościach, o historii, o błędach i sukcesach. Musimy uczyć współpracy, a nie rywalizacji. Musimy dać im prawo do pytań, ale nie pozwolić im odejść bez odpowiedzialności. Bo bóbr młody, który nie został wychowany, staje się zagrożeniem. Dla siebie, dla innych, dla rzeki. A wychowanie to nie proces krótki. To najdłuższa tama budowana latami, drzewo po drzewie, rozmowa po rozmowie. Bóbr i granice, obronie własnego żeremia. Każda wspólnota bobrza ma swój teren, granice, które wyznaczają nie tylko fizyczne terytorium, ale i tożsamość. Żeremie Bobrze to nie tylko miejsce snu i schronienia. To bastion bobrzej kultury, strażnica pamięci, fundament przyszłości. Bóbr nie szuka zwady z innymi mieszkańcami lasu i rzeki. Ale bóbr, który nie broni swojego żeremia, zdradza nie tylko siebie, zdradza tych, którzy je zbudowali. Obrona granic nie jest przejawem wrogości, lecz odpowiedzialności. Są chwile, gdy wędrówki szopów lub ekspansja ludzi wkraczają na ziemię Bobrze. Wtedy duch Bobrzy musi się obudzić. Nie w furii, lecz w stanowczości. Trzeba umieć powiedzieć, tutaj jest nasze żeremie, tutaj żyjemy, tutaj obowiązują nasze prawa i nasz porządek. Granice nie są tylko linią na mapie. To linia, która oddziela chaos od ładu, obojętność od wspólnoty. Ich obrona to nie akt przemocy, lecz wyraz miłości do domu, do rodziny, do rzeki. O zdradzie bobrzej, czyli gdy jeden rujnuje tamę wielu. Największe zagrożenie nie zawsze przychodzi z zewnątrz. Czasem to własny bóbr podcina tamę. Czasem to ten, który miał budować z nami urozmyślnie lub z głupoty osłabia wspólnotę. I wtedy pada pytanie najtrudniejsze, co robić? Zdrada bobrza boli, bo uderza w zaufanie. A bez zaufania żadna kolonia się nie utrzyma. Ale bóbr zdradzający to nie zawsze łajdak. Czasem to zagubiony, zmanipulowany, przestraszony.
I zanim osądzimy, musimy zrozumieć. Ale zdradzie nie wolno pobłażać. Trzeba ją nazwać. Trzeba odbudować to, co zniszczyła. I trzeba uczyć młodych, że wolność nie oznacza prawa do niszczenia. Że przynależność to również odpowiedzialność. Nie chodzi o zemstę. Chodzi o odbudowę. I o przestrogę, by tama nie runęła więcej. Rozważania o bobrzym losie w obliczu urbanizacji człowieka. Nigdy jeszcze bóbr nie stanął wobec tak wielkiego wyzwania jak dziś. Człowiek prostuje rzeki, betonuje brzegi, wycina lasy, stawia fabryki, nie pytając, co stanie się z tymi, którzy od pokoleń żyją w harmonii z naturą. Bóbr nie zna nienawiści do człowieka. Ale zna strach. Bo rzeka, którą człowiek ogrodził tamą energetyczną, nie jest już miejscem życia. Las, który zamienił w osiedle, już nie daje schronienia. A mimo to bóbr próbuje, wraca, buduje, kopie nory przy drogach, ścina drzewa w parkach. Walczy nie z człowiekiem, ale o przetrwanie. Bobrzy los w tych czasach to los pioniera. Musimy odnaleźć nowe sposoby życia, nowe doliny, nowe sprytne rozwiązania. Ale nie wolno nam zatracić ducha. Nie wolno nam porzucić rzek, które nas zrodziły, i historii, którą zapisaliśmy w drewnie. Musimy mówić. Musimy być widoczni. Nie możemy być tylko problemem ekologicznym. Jesteśmy bobrami, budowniczymi, strażnikami harmonii. I nawet jeśli przyjdzie nam budować w cieniu wieżowca, musimy robić to z honorem. Bo rzeka to nie tylko woda. To tożsamość. I tej tożsamości nie oddamy bez walki, cichą, codzienną, błotnistą, ale wytrwałą. Bóbr a technologia, rozważania o nowoczesnych narzędziach. Czas nie stoi w miejscu, a nurt rzeki niesie nowe możliwości. Bobry, choć od zawsze pracowały z drewnem i błotem, nie mogą już dziś odwracać wzroku od postępu. Przychodzą maszyny, ludzie tworzą zapory i konstrukcje, które potrafią zmienić bieg całych ekosystemów. Pojawia się pytanie, czy bóbr ma się bać technologii? Czy może ją zignorować? Nie. Mądry bóbr nie odrzuca nowego, on je rozumie. I decyduje, co z tym zrobić. Technologia to narzędzie. A narzędzie samo w sobie nie jest dobre ani złe. To ręka bobra czyni je takim. Bóbr, który nauczy się korzystać z tego, co daje mu świat, bez utraty siebie, zyska nową siłę. Ale bóbr, który porzuci swoją tożsamość na rzecz wygody, zginie jako cień. Możemy wzmacniać tamy nowymi rozwiązaniami. Możemy analizować bieg rzeki, planować sezonowe migracje, korzystać z wiedzy z zewnątrz. Ale musimy pamiętać, technologia nie może zastąpić ducha. Nie zbuduje wspólnoty. Nie nauczy młodych szacunku. Nie przekaże legend przy ognisku.
Bóbr przyszłości nie będzie bobrem mechanicznym. Ale będzie bobrem świadomym, takim, który zna swoje tradycje, ale nie boi się ich przemyśleć. Bo nowoczesność bez korzeni to pusta tama. A tradycja bez ruchu to zgniła woda. O bobrzym sojuszu z innymi gatunkami. Bóbr jest istotą dumną, lecz nie dumną w odosobnieniu. Rozumie, że nadrzeczny świat nie należy wyłącznie do niego. Żyją tu wydry, żurawie, jelenie, a nawet te dziwaczne, hałaśliwe stworzenia na dwóch nogach, ludzie. Współistnienie nie oznacza uległości, lecz mądrą równowagę. Sojusz bobrzy nie jest tanią przyjaźnią zawieraną dla korzyści. To porozumienie oparte na wspólnym interesie, ochronie doliny, równowadze w ekosystemie, spokojnym życiu. Z ptakami dzielimy przestrzeń. Z rybami wodę. Z wilkiem ciszę. Ale każdy sojusz musi być świadomy. Bóbr nie zapomina, że są tacy, którzy się uśmiechają, a potem kradną drewno z jego tamy. Dlatego mądry bóbr zna granice. Pomaga, ale się nie podporządkowuje. Ustępuje, ale nie kapitulując. A jeśli trzeba, buduje swoje tamy tak, by służyły nie tylko jemu, lecz całej dolinie. Bo sojusz, który służy tylko jednej stronie, nie jest współpracą, to kolonizacja. Bóbr samotny, a wspólnota o potrzebie przynależności. Są bobry, które odchodzą, samotne, ciche, szukające własnego koryta. I choć natura daje przestrzeń na indywidualność, to bóbr, który zbyt długo unika innych, staje się słabszy. Bo żeremie buduje się razem. Bo tama nie powstaje od jednej łapy. Wspólnota bobrza to nie przymus. To odpowiedź na głęboką potrzebę, by ktoś zauważył twoją pracę, by ktoś pomógł, gdy podtopi norę, by ktoś cię zapamiętał, gdy odejdziesz. Samotność może być wyborem, ale wspólnota jest ratunkiem. Bóbr nie jest wilkiem. Nie szuka wygranej nad innymi. Szuka harmonii. A harmonii nie osiągniesz w pojedynkę. Nawet najdoskonalsza nora, jeśli w niej nikt nie zamieszka, staje się tylko dziurą. Dlatego dbajmy o siebie nawzajem. Rozmawiajmy. Pomagajmy w przenoszeniu patyków. Słuchajmy starszych i dajmy głos młodym. Bo bóbr, który zna wspólnotę, zna sens życia. Bóbr wobec śmierci o przemijaniu i pokoleniowej pamięci. Nie ma bobra, który by nie umarł. Ale są bobry, których duchy trwają w każdej żerdzi, w każdej dobrze zbudowanej norze, w każdym młodym, który z szacunkiem słucha opowieści starszyzny. Śmierć dla bobra nie jest końcem, lecz zwieńczeniem. Ci, którzy odeszli, pozostają z nami w mchu, który rósł przy ich grobie, w drzewie, które ścinali, w nurcie, który ich znał. I choć nora może się zapaść, a tama z czasem ulec naturze, duch pracy i odpowiedzialności nie przemija.
Dlatego bóbr nie lęka się śmierci. Lęka się tylko jednego – zapomnienia. Bo bóbr zapomniany to bóbr drugi raz stracony. Pamięć o przodkach to nie ozdoba wspólnoty, to jej fundament. Starszy bóbr, zanim odejdzie, przekazuje wiedzę. Nie w księgach, lecz w przykładzie. Młody, który słucha, nie tylko przejmuje obowiązki, on przejmuje duszę wspólnoty. A kiedy nadejdzie czas odejścia, bóbr nie krzyczy. Odsuwa się cicho, z szacunkiem dla życia. Ale jego ogon zostawia ślad w miul, ślad, który prowadzi dalej. O świętach i obrzędach nadrzecznych. Każda kolonia ma swoje rytuały. Niektóre świętują dzień pierwszej tamy, inne czczą pełnię księżyca, która oświetla nurt w najciemniejsze noce. Te święta nie są tylko zabawą, są pamięcią wspólnoty zaklętą w tańcu, w pieśni ogona, w ścinaniu symbolicznego drzewa. Święto Bobrze uczy. Przypomina, skąd przyszliśmy. Pokazuje, że mimo różnic, futra jaśniejszego czy ciemniejszego, gwizdów wysokich czy niskich, jesteśmy jednym narodem nadrzecznym. Są bobry, które uważają, że to strata czasu. Ale bóbr bez obrzędu, bez chwili wspólnej radości, bez momentu zadumy przy kamieniu pamięci, staje się tylko maszyną do budowania. A życie to nie tylko praca. To również sens. Świętujmy więc. Skromnie, ale z sercem. Ścinajmy symboliczne drzewa nie dla ich wartości użytkowej, ale duchowej. Składajmy żerdzie dla tych, którzy odeszli. Tańczmy w błocie, nie z próżności, lecz z wdzięczności, że rzeka wciąż płynie. Bóbr wobec katastrofy klimatycznej. Rzeka się zmienia. Czasem płynie zbyt silnie, zalewając nory. Czasem wysycha, zostawiając błoto i pustkę. Drzewa rosną inaczej. Pory roku mylą się ze sobą. I choć człowiek szuka winy wszędzie, bóbr wie, co się ze światem dzieje niedobrego. Bóbr wobec katastrofy nie może być bierny. Musi patrzeć, myśleć, reagować. Musi budować tamy nie tylko mocne, ale mądre, takie, które nie zabierają wszystkiego rzece. Musi uczyć młodych, że każde drzewo to decyzja, każda ingerencja w brzeg – konsekwencja. Nie wszystko możemy zatrzymać. Ale możemy działać. Możemy sadzić drzewa. Możemy dzielić się przestrzenią z innymi stworzeniami. Możemy przypominać człowiekowi, że nie jesteśmy tylko szkodnikami hydrotechnicznymi, lecz partnerami w walce o równowagę. Katastrofa klimatyczna to nie koniec. To wezwanie. Do pokory.
Do mądrości. Do bobrzej odwagi. Bóbr emigrant o tych, którzy szukają nowego brzegu. Nie każdy bóbr zostaje tam, gdzie się urodził. Niektórych niesie rzeka, innych wypycha głód, jeszcze innych marzenie o lepszym korycie. Bóbr, który opuszcza swoje żeremie, nie przestaje być bobrem. Ale musi wiedzieć, co ze sobą niesie. Emigracja bobrza to próba, nie tylko fizyczna, lecz duchowa. Bóbr na obcej ziemi wystawiony jest na pokusy, zapomnienia, obojętności, asymilacji bez pamięci. Ale może też stać się mostem, łączącym kolonie, uczącym innych, jak budować bez niszczenia. Ci, którzy odchodzą, muszą pamiętać, nie reprezentują tylko siebie. Niosą opowieść. Niosą tradycję. I choć ich tama może wyglądać inaczej, z innych materiałów, w innym rytmie, niech nie będzie wyrzeczeniem się, ale rozszerzeniem wspólnoty. A my, którzy zostajemy, nie możemy patrzeć na nich z pogardą. Bo często właśnie oni pierwsi odczuwają, czym jest tęsknota. A tęsknota to dowód miłości. Bobrzy sen o wielkiej tami, utopia, czy przyszłość narodu? Od pokoleń wśród starszyzny krąży opowieść, legenda o wielkiej tami. Tami tak ogromnej, że mogłaby zatrzymać samą rzekę czasu. Tami, która pomieściłaby wszystkich, młodych i starych, z różnych kolonii, o różnych futrach i długościach zębów. Tama, która nie byłaby tylko konstrukcją, lecz symbolem jedności, potęgi i niezłomności bobrzej cywilizacji. Czy to tylko mit? Może. Ale czyż nie każda wielka rzecz zaczyna się od marzenia? Dziś żyjemy rozproszeni, tu kolonia, tam samotna rodzina przy wyschniętym dopływie. Każdy buduje po swojemu, czasem wbrew sobie nawzajem. Wielka tama byłaby czymś więcej niż wspólną budowlą. Byłaby znakiem, że bóbr potrafi przekroczyć swoje ograniczenia, że potrafi współdziałać ponad podziałami, że umie myśleć nie tylko o przetrwaniu, ale o rozwoju. Nie chodzi o tamę z błota i patyków, lecz o wielką ideę. O wspólne prawo. O wspólną edukację. O wspólne zasady budowy. I tak, może to utopia. Ale bez utopii bobry nigdy nie wyszłyby z nory i nie nauczyły się kształtować rzeki. Wielka tama jest możliwa. Ale nie zacznie się od jednej wielkiej budowy. Zacznie się od jednego gestu bobra, który powie, buduję nie tylko dla siebie, ale i dla innych.